Mano Minecraftano! Dzisiaj gramy w Fortnite. Pozdrawiam bardzo moich fanów, a więc zaczynamy grę. Hmm. Tylko najpierw sobie skina zmienię. Nie, przecież tutaj mam. Mm. Franek, cały czas zapominam, że tutaj mam ludziki. Mój pierwszy ludzik był taki bananem. Zagram nim. Mój pierwszy... O nie, nie, nie. Nie, to mi się kliknęło. On miał to... Kwiatuszek. Pamiętam, że miał to. Rot miał taką. Lota nie miał. Nie, Lot miał kwiatką. Dobra już. No i teraz. Jej, przecież to jest identyczne. Wiecie widzowie, identyczny skin. To zaczynamy grę. Oj. Hmm. Nie lubię widzowie czekać tak, wiecie? Wiecie widzowie, nie lubię tak czekać, ale trzeba. No to sobie kupię chociaż coś innego, jakąś broń, kolorek. Ale mi się chce kupić ten. O! Czekaj, czy, czy to... No nie! <laughs> Najgorzej. Czemu akurat w tym fragmencie musiało być? Choja! Choja. Lecę. Lecę, bo chcę, bo życie złe. Ciekawe, czy mi się uda dopłynąć. Chodźcie! Czemu... Czy, czy ja włączyłem dwóch na dwóch? Najwyraźniej. E, e, e. Widzowie, nie da się dalej płynąć.
Nagle dostałem stopa jakby. Takiego, że nie możesz, Franek, dalej płynąć. Epic nie może dalej płynąć. Hmm. Szybko, do brzegu, do brzegu, do brzegu. Dobra. No to mam pecha, widzowie. No to może to być długi odcinek, więc przyszykujcie sobie coś do jedzenia. Do picia, cokolwiek. A ja czekam. Jak, jak jakiś z widzów chce ze mną grać w Fortnite, to no nie wiem, napiszę Epic osiemdziesiąt. Epic osiem, Epic podkreślnik osiemdziesiąt. Niech se tak napiszę, nie wiem. Co? Wyjdzie, może jakiś widz napisze, czy chce ze mną grać. Swój nick napiszę. I będzie to. Zobaczę, kto to. To jak będzie mój widz, to zgadzam się. Wiem, co to jest. Ta, takie, taka bomba. Ja ją pamiętam, miałem taką, jak grałem. Taki jeden tryb. Pamiętam, widzowie. Może chcecie, widzowie, challenge, że bierzemy same bronie z automatów? Tak? Mm-hmm. Nie, nie atakuję.
Nie dobra, koniec. Epic Hell. Co ja robię? Wjechałem się tak dosłownie bimba. No, przepraszam widzowie, ale nie wiem, jak to się stało. Ale wiem dlaczego. Bo nikt ze mną nie grał. No. No. Kolejna. Dobra widzowie, wiecie co, wiecie co, teraz muszę się skupić, kurczę. Muszę się skupić. Dziękuję wam widzowie za oglądanie, bo w ogóle jeszcze trochę i te wszystkie filmiki będę mieć pod, pod tysiąc, wiecie? Trochę i będę mieć tysiąc. I może tak być, że nie będę nagrywać, bo jadę do babci. A więc to jest filmik zapasowy taki. Mm. Tik.
O, ale mnie na brzuchu trzęsie. No co jest? No jest chociaż więcej osób. Dwie. <laughs> No bardzo dużo. Dwie osoby. Dosłownie tysiąc osób ze mną gra. Żarcik. Tylko dwie. Nie wiem, czy to, to zginięcie będzie je, o jedną więcej osoby. Mam nadzieję, że nie. Bo oj, będzie źle. Bo przegram, bo przegram co chwilę, będę przegrywać i lecimy do Meksyku. No nie, burza się będzie mm, lecieć. Mm. To widzicie to, widzowie? Statek się zatopił. Czemu ja w ogóle lecę za nimi? Dobra. Tak się skupiam, biorę same najlepsze bronie. Beznadzieja, ale biorę. Dobra, co tutaj? O, kuraki. Tampoliki. Dobra, widzowie, wiecie co? Musi, musimy tutaj z gościem naprawdę trochę poszaleć nimi. Bo jak widzicie, nie za dobrze nam tu idzie. No, no nie. O nie, gościu padł. No nie. Aj, poka, gościu.
To teraz tak... Nie wiem, kurczę, ciapnął. Zabrał mi moją broń, kurczę. Co jeszcze nie ma nieskończoności strzału. Lipa. Widzowie, lipa. Bo ja bym sobie tak zasada z tym. Tak to nic nie robię. Nie zrobię z tym. Potrzebowałbym strzał do tego. Nie wiem, czy to w ogóle jest ten. Jest, są do tego strzały. Ale zobaczę. Mam nadzieję, że jak... Jej, jej, jej. Hop. Patrzcie. Właśnie. Mogę przyciągać tym i odciągać. Chodź tu. Chodź tu. Chodź za mną, lecimy. To jest ten świat. Ze mną lecimy. Brat. Idziemy, lecimy szybko podbić ten świat. Musimy przeżyć tą wojnę. No nie, no. Nie świecę. Fajnie. E, e, mm. Skrzyneczka. Skrzynia, skrzyneczka. O, ej. Ale. Co ten typek zrobił właśnie w tej chwili? Więcej Ja cię, ale... To są najlepsze itemy. Mam, ale co? A te Harry. Co? Myślę, że tą koronkę wrzucił, ale... O! Help! O kur... Taki. Nie chciałbym, widzowie, muszę wam przyznać, ginąć z takimi itemkami. Krzaki. Widzowie, chyba zginę. No ja zginę. Jestem w kompletnej burzy. Nie wiem, czemu jest coś takiego wymyślone jak burza w Fortnite. Nie wiecie co, widzowie, ja się chyba odłączę, bo to za szybko idzie. Czemu musiałam akurat stracić tą broń? Ojej. Widzowie, nie wiem, jakim cudem to się stało, że ja przeżyłem. Nie wiem. Ale wiem to, że muszę wsiadać szybko do jakiegokolwiek auta, bo ginę. No.
No. Bo... Co? No nie, no widzowie, wiecie, że, że za chwilę oni mnie pokonają. Jestem w aucie, a oni są zbrojeni, mają full H P, a ja mam osiemnaście.
Chcemy imprezować! Nie zmieniajcie stacji, to Radio Królewska Impreza!
Nie no, znaczy tak. O nie, no nie, no nie, no nie, o nie, no nie. Nie, no. Nie chce mi się być znowu w tej burzy i uciekać. Ja chcę po prostu wrócić do normalnego kółka. Do kręgu. Po prostu. Jeszcze tutaj próbowała to rozwalić. No, no bez jaj. Nie, dobra. Jeszcze co widzowie. Nie wiem, czy mi się uda przeżyć. Więc epic hell. A bo ja w ogóle nie wiem, czy, czemu mnie tutaj nie ma.
Help me. Help me. Help. Epic help. Jak, jak, to, jak on mnie mógł... No, świetnie, świetnie. Przeoczę mnie dalej. Może mnie wskrzesi, a nie się będzie bawił. No, tości. Ten gość jest nic nie ogarnia. Ja nie wiem, co on robi. Ten gościu chyba zaczął dopiero grać w Fortnite. On nawet nie potrafi jeździć autem. Jezu. Nie widzę, wiecie co? Nie. Jak, jakbyście zobaczyli moją minę, to ona jest taka... Nie wiem po co jest coś takiego w formie tutaj, że jak od, że odleczenie. Ja od razu lecę sobie do krążka. Ma standardowy jakiś kurczę pistolet. Bardziej Epic help! No. W sumie może będę mieć pierwsze miejsce, widzowie. No, no.
Ta baza jest bezpieczna. Możesz ruszyć
Drugie miejsce, widzowie, drugie. Miałem, mógłbym mieć pierwsze. Ale było to świetna walka, ale dziękuję wam bardzo, widzowie, za oglądanie i pa! SuperFranek T V!